Siemanko, dzisiaj zaczynamy kolejny, trzeci już dzień wakacji na sportowo. Dzisiaj tak troszkę inaczej, bo z samego rana idę na rower, um, ale też się troszkę jak gdyby zmieniło, e, zaraz wam tą pokażę. Okej, tak więc dzisiaj wziąłem sobie rower taty, e, typowa kolarzówka i zobaczymy, jak będzie się tą maszynką dzisiaj nam jeździło, więc do usłyszenia oczywiście za chwilę.
Okej, tak więc tak jak już wspomniałem, właśnie zaczynamy dzień trzeci, a dzisiaj po raz kolejny troszkę luźniej, ponieważ tylko i wyłącznie z samego rana jazda na rowerze, mm, która w sumie średnio wyglądała, ponieważ strasznie niewygodnie mi się na tym rowerze taty jechało. Po pierwsze było strasznie nisko siodełko, po drugie samo siodełko było tak niewygodnie, że po godzinie jazdy tak mi dupa bolała, że myślałem, że mi odpadnie wręcz. Więc no średnio to wyszło, a prędkość średnia podczas całej jazdy utrzymywała się tylko dzięki temu, że dość sporo zjazdów z górki było, więc no tak to wyglądało. Dodatkowo dzisiaj wieczorem sobie pozwoliłem na piwo, jak wiadomo do piwa również często się coś je, więc jak gdyby nie tyle, że byłem zmuszony, no ale zjadłem e, chipsy ziemniaczane, więc no troszkę średnio, ale mimo wszystko i tak kalorie jakoś tam za, za wysoko nie poleciały, więc e, mam nadzieję, że i tak mimo wszystko jakoś to w miarę, w miarę wygląda, tak więc um, przejdźmy do podsumowania samego, mm, więc śniadanie trzysta sześćdziesiąt cztery kalorii, w miarę takie podstawowe, mm, nic tutaj nadzwyczajnego oczywiście w śniadaniu nie było. E, Później mamy lunch, zjadłem sobie nektarynkę jedną, więc no, również ją tutaj jak gdyby wstawiłem. Na obiad mieliśmy, no <laughs> nie miałem tak naprawdę nic na obiad, poza tym, że po prostu no, ugotowałem sobie parówkę, tak, razy dwa i, i, i po prostu zjadłem parówki, bo mama nie zdążyła nic obiadu ugotować, więc po prostu sobie zrobiłem obiad jak gdyby sam. Później na kolację mamy banana oczywiście i pół bułki właściwe z pomidorem. Też nie za wiele wyszło, no i wcześniej wspomniane już chipsy wraz z piwem, to <laughs> tysiąc pięćdziesiąt pięć kalorii, więc sami możecie zauważyć, ile to jak gdyby, jak bardzo to kaloryczne jest, no ale no mimo wszystko mm, kolejne dni będę to po prostu wszystko nadrabiał i, i tyle, no, od czasu do czasu sobie pozwolić trzeba, no ale też nie wolno się jak gdyby mm, zapominać z tym wszystkim. No i łączne podsumowanie dzisiaj, łącznie kalorii dwieście, dwa tysiące trzysta dwadzieścia pięć według mojej aplikacji. No i pozostało około dziewięćset sześćdziesiąt. Dodatkowo macie właśnie screena z nowej aplikacji, którą będę używał.
Nazwę najwyżej podam wam w komentarzu, ponieważ aktualnie jej nie pamiętam, ale Endomondo mi się po prostu zaczęło tak sypać, że nie chciało mi G P S-a szukać, no i musiałem się przerzucić na inną aplikację, tak więc czas trwania oczywiście pięćdziesiąt cztery minuty, dystans prawie siedemnaście kilometrów, średnie tempo trzy minuty piętnaście na kilometr, średnia prędkość osiemnaście i pół kilometra na godzinę, przewyższenie w górę dwieście trzy, spadek dwieście trzy i spalone kalorie około trzysta trzydzieści cztery. Było to i jeżdżone z rana na czczo, czyli po, teoretycznie troszkę więcej jak gdyby spaliliśmy i właśnie od dzisiaj będę z rana raczej jeździł, żeby po prostu jak najwięcej spalić, bo wiadomo, na czczo, e, spalamy od razu to, co chcemy, a nie tak jak po jedzeniu spalamy najpierw to, co zjedliśmy i dopiero później to, co chcemy spalić. Tak więc tak to wygląda. Dodatkowo macie mapę mniej więcej jak to wyglądało, więc ym, to by było tyle. Ja się ze swojej strony dzisiaj się żegnam z wami. Trzymajcie się do kolejnego odcineczka. A propos, dzisiaj komentarza nie było, ponieważ aktualnie kiedy obrabiam, to, to nie mam dostępu do internetu, coś się sypie. Więc po prostu najwyżej w jutrzejszym odcinku dodam dwa komentarze i, i tyle, więc trzymajcie się, do usłyszenia, do kolejnego odcineczka, na razie, no i pa pa. Buja.